Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić, co jest być może banalne, natomiast nie dla wszystkich. Otóż kawałek schabu, który będzie upieczony zamiast stosowania naszpikowanych chemią wędlin. Jest tutaj akurat około 1,4 kg. Ja robię zazwyczaj tak około kilograma, 1,4 kg. Jak, że tak powiem, mi się spodoba w sklepie, taki kawałek biorę. Natomiast smak jest nieziemski. Można w brytwannie oczywiście, natomiast ja wolę w garnku, żeby gdzieś tam nie pryskało. Troszeczkę na spód smalcu. Na to wkładamy schab. Pięknie się posadowił. Co dalej? Dalej solimy. Ja mam takie malutkie łyżeczki, więc około dwóch takich łyżeczek. Solimy, przyprawiamy tylko po wierzchu. Podczas pieczenia to i tak się wszystko rozejdzie. No może jeszcze ciut. Dobra. I teraz taki mój zestaw przypraw. Kurkuma. Tak, żeby tak przykryło jedną warstwą. Pamiętajcie, że nie podlewamy tutaj w ogóle wodą tego mięsa. I teraz tak, jeżeli kurkuma, to koniecznie albo pieprz kajeński, albo pieprz czarny. Kurkuma jest niezwykle zdrowa, powinniście ją stosować codziennie. Natomiast trzeba pamiętać, żeby właśnie była albo z pieprzem kajeńskim stosowana, albo z czarnym pieprzem, żeby chronić naszą wątrobę. Do tego imbir. Imbir też stosuję przez cały rok tak naprawdę w przyprawianiu mięs. Papryka ostra.
Do tego czosnek. Mamy czosnek. W międzyczasie wstawcie piekarnik na 195 stopni i pieczemy 1,5 godziny, bez względu na to, jaką wagę schabu macie. I na koniec będzie przyprawa pod tytułem rozmaryn. Dwie takie szczypty wystarczą w zupełności. I to jest cały nasz schab. Taki schab wstawiamy teraz do piekarnika. W międzyczasie tylko raz, gdzieś po około godzinie przed zakończeniem, taki tłuszczyk i woda się zgromadzi ze schabu. Należy tym podlać na wierzchu cały schab. I czekamy do końca, aż się upiecze. Jak się upiecze, zostawić go w piekarniku. Nie podlewamy dlatego wodą, żeby on nie był suchy w środku. Później, jak wystygnie, będziemy go wkładać do lodówki, żeby takiej jędrności nabrał i wtedy wychodzi naprawdę wspaniały. Wkładamy do piekarnika 1,5 godziny, 195 stopni.
O, i tak pięknie właśnie schabik nam się przypiekł. I teraz zostawiamy, bo właśnie już skończył się czas, zostawiamy go w piekarniku do wystygnięcia, a później przekładamy do jakiegoś naczynia, na półmisek i wkładamy do lodówki.
Dobrze, kochani, nasz schabik już wystygł. Tak oto pięknie się prezentuje. Zaczniemy od tej strony. O, jest mięciutki. Zobaczcie, jak pięknie struktura wygląda. Nie jest suchy. Proszę. Teraz pajda domowego chleba z takim schabikiem. To jest po prostu rarytas. Także zachęcam Was, zamiast śmierdzących, nafaszerowanych chemią szynek, zróbcie po prostu swojego schabika. Chowamy go do lodówki i możemy korzystać. Ta galaretka, która została po nim, jak najbardziej do nasmarowania chlebka i tłuszcz, także można to sobie też wyłożyć na talerz, czy pozostawić w brytwanie, zależy w czym robiliście. Zachęcam Was, naprawdę wspaniała sprawa.
Jeżeli filmik Wam się podobał, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał i do następnego filmiku. Smacznego!